Także siemano, jestem Error, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu zagramy w Team Fortress dwa od zera do snajpera. Co chciałem, coś chciałem powiedzieć? Chyba w sumie nic nie chciałem powiedzieć, także co, przejdźmy do gry. Także okej, witajcie w gierce i ogólnie to chciałem wam powiedzieć coś, co ostatnio zmieniłem. Chyba zmieniłem, bo wiem, że testowałem różne rzeczy. O, na przykład to. Zliczaj zadawane obrażenia w jedną liczbę nad celem i ostatnio właśnie sobie to włączyłem i w sumie no tak całkiem spoko wiedzieć po prostu, ile łącznie zadaliśmy komuś obrażeń, więc włączenie tej opcji mając aktywne wyświetlanie zadawanych obrażeń nad, na cel, nad celem powoduje ich dodawanie do siebie w jedną liczbę, więc to możemy sobie yy, zostawić. O, ranni towarzysze automatycznie w, w, włączenie tej opcji spowoduje otrzymywanie automatycznej prośby o pomoc od każdego towarzysza z drużyny znajdującego się blisko ciebie, jeśli jego zdrowie spadnie poniżej danego progu. To jest spoko, chociaż to jest medyk, od medyka, więc okej, dobra, to mniejsza z tym. Minimalny H U D sobie zrobimy później na, najwyżej. Jak, jak już nam się wczyta jakiś meczyk, to sobie po prostu porównamy, jak to wygląda. A, i włączyłem sobie myszki, włączyłem sobie przyciski myszki na tablicy wyników i ogólnie pokażę wam też ciekawostkę, jeżeli ktoś nie wiedział, z tym związaną, ponieważ no tak jest prościej na przykład, nie wiem, zgłosić kogoś, zaprosić kogoś do znajomych, et cetera, et cetera. Oraz można też jeszcze coś podejrzeć ciekawego, więc to też wam najwyżej pokażę. Pewnie na serwerach można odpalić jakąś wizję nawet gracza, ale nie, i że w sensie nie trzeba się na spectata przerzucać, chociaż nie wiem, kurde. Dobra, myślę z tym. To, to nie mam pojęcia, jakie są alternatywne ikony, to możemy sobie też zobaczyć. E, I dalej mamy... Odwróć modele. Włączenie tej opcji spowoduje pokazywanie modelu broni w widoku pierwszoosobowym po lewej stronie ekranu. A, dobra, o, ta, o, takie, o, o, o takie coś chodzi. Zmniejszone modele broni też sobie później zobaczymy i... Dobra, tutaj dalej już nic nie było. Automatyczne... No. Dobra, tam dalej to już są jakieś totalne pierdoły, które możemy sobie zobaczyć na meczu, także trzy minuty już biadolę, więc gadam, znaczy, no tak, gadam. Więc lećmy w końcu na jakiś meczyk. A i ogólnie, o, akurat meczyk jest, no i ogólnie chciałem powiedzieć tyle, że chciałem sobie też y, zmienić H U D, w sensie cały H U D w ogóle, jaki jest dostępny w grze, czyli na przykład to, czy menu główne, czy, o, Borneo, czy kompletnie, yy, no wszystko, tak? Chciałem sobie zmienić, znalazłem już nawet taką jedną stronkę, zapomniałem jak się nazywa, ale mam ją gdzieś po prostu zapisaną i po prostu chciałem się zapytać, czy chcielibyście, żebym na przykład zmienił sobie H U D, czy, czy nie, bo w sumie zmieniłbym H U D, ale nie wiem, czy, czy wam to nie będzie przeszkadzać. A jakaś świeżość mi się przyda, no bo od, kurde, odkąd zacząłem grać w T F A, to w ogóle nic nie zmieniłem, nigdy H U D-u.
Więc wiecie. Dobra, i ogólnie to zagramy sobie na początek rozgrzewencję, ponieważ nie miałem ostatnio jak sobie... Yy, jak nie miałem jak się po prostu rozgrzeć, tak? Nagrywa się pięć minut, dwadzieścia trzy sekundy, ok. Także, no właśnie, nie miałem zbytnio jak się rozgrzać, ale mnie spowolniło, co jest? Dobra, także jakiś żartowniś albo bot yy, zaczął spamować jakimś gównem po prostu na voice czacie. Okej, czyli on tutaj jest. Nie no, muszę się nauczyć, żeby klikać przyciski, a nie po prostu, kurde, scrollem. Bo scroll to on czasem po prostu głupieje i daje randomową broń, a nie po kolei. I tak w większości grach jest niestety. Dobra, ogólnie przyznam się, nie grałem trochę w T F A jakieś, nie wiem, dwa trzy dni może. Więc już się, i tym bardziej, że testowałem sobie jakieś inne jeszcze gierki po drodze, więc jest ciężej po prostu mi trochę grać. Dobra, siurak mu wpięty i tyle. A, no i właśnie co do tej tablicy wyników, to możemy sobie zobaczyć swoje wyniki, ale na przykład weźmy sobie, nie wiem, detonatora i patrzcie, możemy sobie zobaczyć, ma jedno zabójstwo, dwa zgony, dwie asysty. Możemy też na przykład podejrzeć sobie Carlosa i on ma jedno zabójstwo, jeden zgon. Tak, tylko nie pokażę, nie pokażę klasy. I jak, jak wyłączymy taba, to i włączymy z powrotem, no to e, wtedy normalnie nam po naszej postaci. Ogólnie to chyba pozmieniali coś. Była jakaś chyba cicha aktualizacja, ponieważ rangi się ruszają. Nie wiem, czy to, nie wiem, czy wy to widzicie, ale no ruszają się rangi, więc ciekawie. Fajnie, nie powiem. Dosyć przydatne. No właśnie chciałem go sprawdzić, czy to nie jest spy przypadkiem. Okej, ale na, na szczęście grałem też w strzelanki, więc przy ok- więc skill też tak trochę aż tak bardzo nie spadł, jak w, wy w wypadku yy, jakbym grał w coś innego na przykład. Nie, co ja gadam w ogóle, kurde, nie wiem. Nie mam pojęcia. Muszę się skupić, muszę się rozgrzać i muszę się... Za ten czas możemy sobie zobaczyć opcje wyglądowe. Włączmy sobie minimalny H U D. Aha. Minimalny H U D to jest taki. Walnąłem go chyba.
No ten mini-, minimalny H U D, powiem wam, że nie jest zły. Ale ogólnie mało co widać, w sensie nie widać, kurde, zdrowia. No walnąłem go! O kurde, co jest? Co się stało? A, to to jest ten minimalny H U D. Okej. To nie, to minimalny H U D jest spoko pod jednym względem. Właśnie pod względem tego menu całego. Ale reszta to tak na przykład tutaj to ciężko mi się będzie chyba przyzwyczaić, bo pewnie nie będę widział, ile mam zdrowia, już i tak na zwykłym chudzie ledwo co widzę, ledwo co zauważam, ile mam po prostu zdrowia. Kurde. Kolejnym trybem będzie to alternatywne ikony na przykład. A, takie są alternatywne ikony. Ej, to spoko, to se mogę zostawić. Ej, czemu ta postać jest taka ogromna i mogę nią obracać? Okej, to minimalny H U D to... Wiecie co ja sobie najwyżej zrobię na... Mm, zrobię sobie ten minimalny H U D na tym custom... Na tym po prostu customie, custom hudzie. A, dalej mam. Nie, nie mam pojęcia, co, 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 co tutaj się zbugowało, ale okej. O, i możemy sobie zmniejszone modele broni zrobić. O Boże. No i już teraz widzę. Znaczy, widzę, że nie widzę broni, ale za to widzę bardzo dużo na ekranie, co jest lekkim cheatem moim zdaniem. Chociaż, czy tak, czy tak naprawdę jest to cheatem? Nie do, nie do końca. Kurde, no czułem go. Nie wiem, dzisiaj będziemy sobie może próbować właśnie takie, takie rzeczy, bo fajnie to wygląda. Maczeta w ogóle, śmiesznie wygląda. Ogólnie P M. Ogólnie, bo jest taka komenda w C S-ie, yy, która po prostu zmienia, znaczy w C S-ie, no ogólnie w tych source'owych grach typu właśnie Team Fortress, C S, et cetera. Yy, jest na pewno w C S-ie taka komenda, która pozwala przybliżyć, pozwala wam przybliżyć Battle Sniper, kurde. Aha. Pozwala wam tak przybliżyć, yy, jak to się nazywa? Broń, że widzicie sam celownik broni. Taki wiecie, tak jak na P M-ie widać, nie? Ten celownik. Że po prostu domyślny z broni. Domyślny z broni celownik. Ale widzę, że chód tutaj dalej jest ogromny. I kupę będzie widać. Ale okej. Zmienię sobie snajperę z pokawy na... ten. Przyzwyczajmy się już powoli do yy, normalnego tego. O, właśnie o ten celownik mi chodzi, no nie? Teraz wam przybliżę na ekran, o co mi dokładnie chodzi, że po prostu widać, no, muszkę i szczerbinkę, nie? Tutaj, gdzie muszkę i szczerbinkę widać, dokładnie tutaj, gdzie mam tą niebieską kropkę. Że na środku ekranu. Więc dorwę gdzieś tą komendę, spróbuję ją w T F-ie jakoś yy, przekleić, ewentualnie trochę popróbować z kształtami, jak będą trochę niewymiarowe. No i możemy kiedyś taki odcinek nagrać, co wy na to, bo jestem ciekaw w sumie. A i ogólnie muszę się pochwalić, ponieważ dostałem e, drwinę ju-, z Unusualem. E, zapomniałem, jak ta drwina się nazywa. Drwina, najbardziej poszukiwany nietypowy okaz, nietypowy efekt, esencja zmarzliny. Lost money, but it still look fucking cool. No, więc yy, dostałem, dostałem właśnie taką jeszcze tą drwinę. Fajna jest. No i nie wiem, czy... Nie, to już w jakimś tam odcinku pokazywałem chyba, jak zmieniam... Kurde, wystraszyłem się trochę. Jak zmieniam tą... Mm, jak to się nazywa? O. Jak zmieniam co, bo już się pogubiłem. Już się pogubiłem, jak zmieniam co. Nie wiem, w-, napisy wam to wpi-, w-, wrzucę. A wiedziałem, że to spy.
Nie no. To jest dwóch klionów? Przecież jeden jest snajperem. Chyba że zginął i zmienił się na snajpera, bo pomyliłem się. Aj, myślałem, że będzie tutaj szedł. Tam spy jest daleko. A, i to też w ustawieniach można zmienić ogólnie, że przy... Zapomniałem, gdzie to jest, poszukam wam tego później najwyżej. Że przy odrodzeniu możecie włączyć poświatę. E, poświatę swoich towarzyszy i często jak się spy zmienia, to, to, to nagle on się zmienia też tak jakby na, na poświatę towarzysza, więc yy, generalnie to można tak wyczuć spy'a, więc jest to, jest to dobre. Dobre to jest na pewno rozwiązanie. Dobra, podejdę sobie od tej strony. Kurde, nie mogę się przyzwyczaić do takiej przestrzeni na ekranie, w, jeśli chodzi o Team Fortressa. Ale na, na pewno jest to pomocne w chuj, że tak to ujmę. Kurde. Nie no. Także myślę, że nie ma co przedłużać. Zacznijmy sobie y, grać po prostu tą snajperką. Ogólnie mamy tak. Zabójstw dwieście dziewięćdziesiąt, trafień wrogów osiemset siedemdziesiąt jeden, a ranga jest to adept anihilacji. Także lecimy dur. No. Się paliłem, więc... Ole ma do, dowaloną snajpę. Co jest? Ładna. Ładna fest. O, prawy bizon. Dawno nie widziałem, żeby ktoś z tego korzystał. No bo zresztą też został strasznie znerfiony, nie? Ale... Ale... Jest to dalej zacna broń. Aha, myślałem, że to spy. Co jest? My nawet nie mamy pierwszego punktu. Hm. Przewalimy to.
Ain't moving, lads.
Hm. O, i te alternatywne ranki też są w sumie ciekawe. Tak, nie wiem, spoko to wygląda nawet. Śmiesznie. Boże, trzynaście zgonów, cztery zabójstwa, no ale nie ma co się oszukiwać, byli po prostu mocni, tak? Mocniejsi od nas. Zresztą nawet, chociaż my też mieliśmy dobre rangi, ale to może dołączyli się teraz, nie wiem. Kolejny raz Borneo, bo czemu by nie? Chyba że nagle w ostatniej chwili coś się odwali i nagle będzie rozpierdziel z inną mapą. A nie, jednak nie. Borneo. Okej. Nie, nie walę konia, spokojnie. Teraz. <laughs> Och. Mm. Ona pragnie być zalana, na, na, na. W sensie e-papieros w formie żeńskiej. Ta e-papierośnica po, y, pragnie być zalana liquidem. Aż po brzegi. Auto pędzi, samo zmienia biegi. Aha, oni się tu biją. Chyba że to bot jest. Chyba bot jest. Nie no, ale powiem wam, że ten minimalny chód jest całkiem spoko. W sensie ciekawy jest dosyć, bo fakt faktem nie widać tutaj za bardzo snajperki, co mógłbym po prostu w konsoli pogrzebać i, i sobie ustawić tak jakoś całkiem spoko, ale jest to git po prostu. Jest to nawet git i jak widzę, to nawet jest taka trochę dziwaczna seria w lewym dolnym rogu. Tak po prostu piszę seria, jakbym to, nie wiem, wkleił w montażu, ale ma to może swój urok. W każdym bądź razie na, na plus jest na pewno to, że widzę więcej. W, w, widzę więcej, wiem, wiem, wiem mniej więcej, czy tam więcej, nie pamiętam. Tak jak ostatnio mówiłem, spokój. Dobra, to jest bot. Ale łuk wygląda w ogóle dziwnie. To jest. Hm, jakby z biodra celował. Znaczy ogólnie z minimalnym chudem to wygląda wszystko, jakby z biodra celowali. No! Co jest? Oni mają jakiś, nie wiem, ping lepszy czy co? Czemu nie widać u mnie pingu? Tylko u nich, w blue. Nie wiem, coś się pomieszało. Kury. Ale jak? No i super.
Próbował uciec. A wyłą- wyłączę sobie akurat te alternatywne, bo w sumie wolę klasyczne. Są spoko. Te alternatywne wyglądają tak o, tak mech. Mech na jajach.
Mission begins in ten seconds. Five, four, three, two, one.
Gdyby tak wygl- wy- wyglądało... Gdyby tak wyglądała rozgrywka w papier, kamień, nożyce, to nie żyłbym już dwadzieścia razy. Pa, jaki dziad, no nie trafiłem go. Nie wyrwał? Dobra, teraz wyrwał. Seria dwa. Śmiesznie to wygląda. Ja bym to dosłownie dokleił gdzieś w montażu. Kurde, działko chciałem. Teraz działo. Chciałem im pomóc, ale... Spies. Hmm. Wyparował. Nice. Seria pięć. Może bym się podleczył, ale to też tak zależy. Kiblo głowy, znaczy wiadro głowy. Dobra, czasem jak nie trafię w łeb, to lepiej jest po prostu zadać nawet w ciało. Ale przede wszystkim spokój, to co powtarzałem ostatnio. Spokój jest najważniejszy. Dobra, gdzie jest jakiś... O, jest dysk. Dobra, dostał. W sumie nawet się nie spodziewałem, że dostanie. Więc spoko. Hmm.
No i esz, jak to mawiają młodzi, esz. Iś, iś. Dobra, to dawajmy. Albo bad water. Bad water. Zła woda. Ale mi strzeliło w łokciu, co jest? Dobra, w końcu... Oła, moje oko. W końcu odkuwando, odkuwando po ostatnich odcinkach, więc jestem mega zadowolony. Odkuwando jest robione, normalnie. Twój stary Zalando, odkuwando. O, tego. Bailando, bailando. Bad water basin. Bad water basin. Tego. Bije mi na dekiel. Czemu za każdym razem mówię jakieś pierdoły? Tak? Among Us. Sos. Tun, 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 tyryryrym. Tyryryrym. No, ale za każdym razem mówię jakieś pierdoły, a później się tłumaczę, że bije mi na dekiel. Nie wiem czemu. Nie wiem, czemu się tłumaczę. Czy to jest prawda? Bije mi na dekiel. Dlatego tańczę, mając trzysta jeden killi. Czy tak się zachowuje zdrowa osoba, która zabiła trzysta jeden osób?
Kurwa, nie sądzę.
Some assistant, please. Help.
Mission begins in sixty seconds.
W ogóle y, zniknął mi tak zwany cylinder Gimbusa, czyli free to playa. Jest mi z tego powodu bardzo smutno. Hmm. Pomarańcz. Co jest? Pajak mnie chce od tyłu już. Dobra, ma klasyka tylko. Skąd ten snajper? Nice. O. Hm.
Has received additional time. Five minutes left in mission.
That helmet's gonna make a nice bowl for your brains.
No widziałem go, ale tak... Pistler. <laughs> Ja pierdzielę. No! Co jest? Ja rozumiem, że gościu jest dobry, no ale nie przesadzajmy. Ogólnie to też udało mi się odwiedzić parę fajnych nowych mapek. Yy, nie pamiętam już ich nazwy.
Ale były fajne. Fajnie się na nich grało i y, tam zrobiłem ponad jakieś czterdzieści killi, bo dosłownie była taka jedna długa prosta. E, I w ogóle tam też na tej mapie są takie, zy-, takie zygzaki, kurde. Taka serpentyna choćby. I, i to m-, mega fajna jest ta mapka. I później właśnie ma taką długą prostą, na której dosłownie dominowałem ludzi.
Victory.
Kurde, chciałem mu dominację zdjąć. Tak o.
Mission begins in sixty seconds.
Ale śmieć. Aha! No. Majster. Od kiedy inżynier może mieć taki tatuaż? LOL? Nie wiedziałem. O, my się uzupełniamy, bo jak ja zginę, to on naprawi moje błędy, a jak on zginie, to ja naprawię jego błędy. Git. Takich dwóch snajperów to hu hu hu, oni długo nie, długo nie zajadą, nie? Oni powychodzą po prostu z meczu. Oddadzą mecz walkowerem. Co to było? Co się odwaliło? A co zrobię screena?
The additional time.
Hm.
Get go. Appreciate it.
Nie widziałem nic, ale buja.
The bloody ball. Appreciate it, mate.
Jeszcze coś mi utknęło w nosie. Mieciurli.
They make them shirts for me.
To myślałem, że spy. No ile on ma H P? Lol. No jeszcze na voice chat się wkradł jakiś idiota.
You don't have to worry. I am your priest medic for this round.
I bot wcześniej był, ale już zniknął. O nie, wy-, wywaliło go do blue. A nie, to jest inny. Daliśmy jakiś przedmiot. Samosąd, okej. Spoko. Tylko że już mam samosąd. Najlepiej jakby, jakby po prostu dali coś... Yy, nawet, nawet i tą snajperę, znaczy snajperę, tą dubeltówkę. Jak to się nazywało? Browning Babyface'a.
To już byłoby lepsze. Bo tego nie mam w ogóle. A mam jakieś efekty na to, co, co mogę nałożyć. Niby mógłbym sobie ogarnąć gdzieś na jakimś skrapie czy, czy coś, w sensie scrap T F dwa, et cetera, ale a, nie chce mi się w to bawić. Nice. No i tylko tak miał szansę ze mną. Śmierdulec leśny. O, jak nie wyrwał. No i kupa w dupie.
Victory.
Kurwa, większe te okno dajcie. Chuja widzę. Znowu Badwater? Nie, nie chce mi się. Dobra, już jest godzina nagrywania, to... Już? Dziękuję. Także to byłoby już na tyle, więc jeżeli wam się odcinek spodobał, możecie stawić łapę w górę. Jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema!